Cześć wszystkim, mam HONOR Magic 7 Lite i pokażę, jak zmienić datę i godzinę na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a następnie musimy przewinąć na sam dół, aby znaleźć system i aktualizację. Następnie dotknijmy daty i godziny. Wyłączmy automatyczną datę, godzinę i strefę czasową. A teraz możemy zmienić datę, przesuwając. Kliknij OK, PAM. Ta sama sytuacja dotyczy czasu przestoju. Potwierdź to, a strefa czasowa pojawi się w tej opcji. Tutaj masz listę dostępnych stref czasowych, więc znajdź swoją i dotknij jej. Oczywiście to wpłynie na czas. Tutaj możesz zdecydować, czy chcesz używać podwójnych zegarów. Twoje urządzenie będzie wyświetlać jeden zegar z czasem z Twojej lokalizacji oraz drugi z dowolnego innego miejsca na świecie, które wybierzesz. A tutaj możesz zdecydować, czy chcesz używać zegara w formacie 24-godzinnym czy 12-godzinnym. A jeśli chcesz ustawić wszystko automatycznie, po prostu dotknij tego przełącznika tutaj. Dobrze, to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.